Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj z okazji Dnia Matki przygotowałem dla was film z moją mamą. Nie wiem, czy pamiętacie, już taki film raz się pojawił u mnie na kanale i dzisiaj też ją będę malował, ale nie w taki zwyczajny sposób, bo zainspirujemy się za oceanem i moja mama dzisiaj zostanie Kim Kardashian. Przygotowałem jej też stylówkę, także koniecznie zostańcie z nami do końca, żeby zobaczyć efekt finalny. A film mógł powstać dzięki współpracy z marką ZALANDO. Postaram wam się w opisie wstawić linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj będę zakładał mojej mamie. A no i jeszcze na koniec pamiętajcie, żeby zaobserwować mnie na wszystkich moich social media. Tutaj się gdzieś pojawią wszystkie oraz zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Okej, słuchajcie, najpierw zanim zacznę malować moją mamę, to muszę jej spiąć włosy, bo jak widzicie, moja mama od lat po prostu ma grzywkę. Będę jej spinał spinkami z Barbie. Ten krem też jest jako baza. To jest w ogóle, kryłem ten krem u Liszota. On e, nagrywał, że to jest zamiennik tego Bobbi Brown. Potem w ogóle chodzimy na jakiś obiad, więc moja mama, jak ją pomaluję, tak pójdzie i chyba też tak wróci do zawiercia. Teraz będę się zajmował brwiami. Moja mama zatrzymała się w latach dziewięćdziesiątych i nadal skubie brwi. Tu zasada im cieńsze, tym lepsze. Przed chwilą moja mama miała tyle do powiedzenia w związku z tego, jaki mam syf w domu. Teraz milczy. Może i lepiej. Wiadomo, potem na końcu jeszcze będę czyścił te brwi, ale... Widziałaś się w lusterku brwi, czy nie?
No super.
Wszystko tak i tak co zrobię, to moja mama powie, że jest super. Tak było zapisane w akcie urodzenia, więc musi tak mówić. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze nie ogarniam do końca tego aparatu i przerwało mi się nagrywanie, nie wiem w której sekundzie do końca, ale skończyłem malować brwi kredką z Benefitu w kolorze cztery i bezba-, bezba-, bezbarwnym żelem też z Benefitu. Dobra, teraz będę czyścił brwi. A więc w sumie to zrobię poza kamerami, bo to nie, nie jest jakoś mega ciekawy proces. Dobra, teraz będę nakładał mojej mamie podkład i tutaj mam trzy różne opcje. Dobra, decyduję się na ten Eveline Lumi i już sobie tutaj dałem kropeczkę tego z Fenty. Dzisiaj trochę polecę w szpachle, ale moja mama nie maluje się na co dzień praktycznie w ogóle. Nie tam rzęsy czy coś. No nie taka odmiana to też spoko. Jak ktoś śledzi moje filmy makijażowe, to wie, że ja zawsze muszę najpierw podkład smarować palcami, bo to jest po prostu też oszczędność produktu. Ta gąbka tak nie ma szans tak za bardzo wchłonąć, a potem sobie można gąbeczką. Nawet jak patrzę teraz na twoją szyję, to mi się wydaje, że nadal jest za, za jasny ten kolor. Trochę nawet bardzo. A ty chodzisz na solarium?
Expose po prostu. O Jezu, zapomniałem o twojej szyi. Ale będziesz mieć golf.
Tak.
Nieważne. Teraz jeśli chodzi o konturowanie na mokro, użyję trio z marki Mio od Beauty with Tricky. Ja uwielbiam te produkty. Bronzer, róż i rozświetlacz w kremie, plus korektor, ten taki wygląda jak strzykawka, jak od piguły z marki M A C Cosmetics. Teraz będę działał właśnie z kremowymi produktami. Tutaj bronzera trzeba sobie nie szczędzić, bo to jest Kim Kardashian. W początku, jak nie macie wprawy zbytnio w malowaniu oczu, to możecie sobie produktem do konturowania zacząć wasze cut crease. Jak już mamy taką mamę w szlaczkach, to możecie ją sobie wyblendować. Dobra, słuchajcie, teraz używam korektora. Robię pierwszy wstępne konturowanie na mokro. Dobra. No i wiadomo, teraz trzeba korektor blendować. Pamiętam, że po pierwszym filmie z moją mamą się mnie od razu pytała, kiedy nagra ze mną znowu film, celebrytka. I zaświeciła mi się w tamtym momencie czerwona lampka, bo bałem się, że moja mama stanie się po prostu drugą Izą Kisio. Czy wiesz, kto jest Iza Kisio? Może i lepiej. A, teraz nakładam róż, słuchajcie. No, o Boże. Trochę przesadziłem z tym odmładzaniem. Teraz cię będą pytać o dowód.
Ty masz, ty masz po prostu młodą mamę.
No już nie przesadzajmy, może jeszcze młodszą ode mnie. Na samym makijażu się nie skończy i ubraniu. Zrobić mojej mamie totalną metamorfozę i moja mama będzie mieć jeszcze perukę. Tylko nie chciałem jej dawać żadnej tych z moich, bo to są takie wielgaśne, syntetyczne, tylko to załatwiłem specjalnie na ten dzień. Naturalną od Patryka, of course. Będę nakładać płynny rozświetlacz. To jest produkt, który ja rzadko nakładam sobie, ale myślę, że dzisiaj fajnie pasować. I to nakładam już palcem. Moja mama trochę wygląda, jakby miała zrobione policzki, ale nie ma. Nauczono nas w rodzinie, że medycyna estetyczna jest nam niepotrzebna. I proszę teraz w tym momencie nie patrzysz na moje usta. Teraz będziemy pudrować. Dobra, i słuchajcie, dzisiaj mam dwa różne pudry do użytkowania. Jeden to jest z P S pod oczy i on po prostu robi blura pod oczami. Jeśli jeszcze go nie używaliście i nie słyszeliście o nim, to jestem w ciężkim szoku, bo to chyba najlepszy puder pod oczy obecnie na rynku, moim zdaniem. Biorę go na taki okrągły pędzel. Strefę pod oczami. Każdą zmarszczkę umiejscowić na miejscu. A drugi puder, nie wiem czemu ja go odłożyłem jakiś czas temu, przestałem go używać, a jest naprawdę super. To jest puder z Douglasa, ten, tak się go nakłada, to wydaje się jakby była, jakby to była woda. Jest takie uczucie, jakby to było mokre? Czy nie?
Nie.
Aha, czyli jestem po prostu patologicznym kłamcą. Cóż, ale będę teraz konturować moją mamę taką oto baby paletką. Ja uwielbiam kosmetyki w rozmiarze baby. Bronzer i róż, także super przenośna paletka. Klasyczny bronzer Hoola i taki ładny róż w kolorze Shelly.
Słuchajcie, jestem przyzwyczajony do malowania mocniejszych makijaży na scenę i w ogóle, więc jak mam, powiedzmy, w miarę normalne klientki, my z moją mamą nie jesteśmy normalni. Się trochę stresuję takimi dziennymi makijażami, ale to trochę będzie mocniejszy makijaż niż zwykle, no bo to jednak będzie Kim Kardashian West. Teraz robimy podbródek, szybkie odchudzanko. I teraz taki trik na powiększenie ust. Na dole i na górze. Próbujemy zrobić tym pudrem baking. Nie wiem, jak to wyjdzie, więc trochę jest ryzykownie. Wysłałem tej koleżance i powiedziała, że jestem mega do ciebie podobny. Chociaż nie wiem, mi się wydaje w ogóle, że jestem jakiś z rodziny królewskiej.
Adoptowany.
Ale to tylko moje podejrzenia. Teraz e, strzepuję ten puder, ale chcę jeszcze bardziej tą okolicę pod oczami zrobić taką mega wygładzoną, bo te Kardashianki wyglądają tak, jakby miały w tej okolicy mega blur. Dlatego użyję jeszcze tego Affinitone Maybelline. E, to jest taki pudro podkład. Przez to, że to jest pudro podkład, a nie samo pudro, nie będzie wyglądało to aż tak bardzo sucho. A tego byśmy nie chcieli przy skórze dojrzałej. Nałożyłem już mojej mamie róż, więc e, zaprezentuj. <laughs> Dobra, nieważne, nie będę stresował mojej mamy. Teraz przejdziemy do oczu. Słuchajcie, będę używał, z racji tego, że to jest makijaż na Kim Kardashian, będę używał paletki od Kylie Jenner i totalnie w ich kolorach paletka. I założyłem, że Kim zawsze ma mega rozświetlone tutaj kąciki wewnętrzne albo zewnętrzne. Nie wiem, które to są kąciki.
Wewnętrzne.
No dobra. A, nie mam żadnej bazy pod cienie. Chwileczkę. Dobra, jesteśmy z powrotem, słuchajcie, potrzebowałem chwilę na nałożenie bazy, jaką jest korektor. Dobra, teraz biorę, słuchajcie, puchaty pędzel, ten beżowy cień. Moja mama się fajnie maluje oczy, bo ma mocno osadzone je. Nie, właśnie, właśnie nie osadzone. Właśnie nie wiem jakie.
Było wszystko?
Bałszyste? Jest takie słowo? Nie ma takiego słowa przecież.
Wytrzestrz oczy mam.
No masz wystrzyż oczu. Pomalowałem już do końca mojej mamie oczy, linię wodną oczu, kredką z Mio. Kocham produkty Mio, ale jeśli chodzi o kredkę, to trochę taki mech. Dolną powiekę też pomalowałem i w kąciku dałem złoty cień Kylie Pop Off, także jest cute. E, teraz może nałożymy rozświetlacz. Rozświetlacz też od siostry Kim, że myślę, że będzie super pasował. Taki trochę jest peachy, ale też nie za bardzo. Nie wiem, czy zaszaleć z mojej mamie i dać jej po prostu szalone rzęsy, czy jednak trochę się ograniczyć. Będę musiał mojej mamie Powiększyć usta. Moja mama ma naturalnie bardzo małe usta. Ja naturalnie mam po pra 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 babci, której nie znacie. Dlatego są takie duże. Bez zadawania zbędnych pytań. Dobra, i jeśli chodzi o usta, to mam takie combo też od Kylie, pomadkę i błyszczyk. Ale zanim najpierw musimy wybrać kolor konturówki. Okej, teraz będę malował usta mojej mamie. Chcę się nauczyć w końcu zamiast dotykać palcami twarzy, mieć cały czas ze sobą pacynkę, więc teraz tym się zajmę. I teraz biorę pomadkę. No są to usta w stylu Kim Kardashian, ale chyba, ale chyba nie, nie twój vibe te usta, co?
Nie co mój?
Nie, nie twój styl, co? Że ja się czasami zastanawiam, po kim ja odziedziczyłem działanie artystyczne. Moja mama jest księgową. Znaczy księgową, no. Pracuje w księgowości. A ja na przykład z matematyki tragedia. Nic, zero. Ojciec mechanik. Po nim na szczęście też mam zero. Teraz będę malował rzęsy maskarą od Y S L. Moja mama sobie sama pomalowała rzęsy, ponieważ mi to wychodzi zazwyczaj nieudolnie. Ja już przerobiłem, słuchajcie, rzęsy. To na takie rzęsy trzy czwarte. Nie będę przyklejał całych i to są dwie pary wklejone, jedną z Ardell. Ja, jak wiecie lub nie, komuś mam mega problem z przyklejaniem rzęs. Po prostu moja pięta Achillesa. Najbardziej stresująca część filmu, czyli przyklejenie, słuchajcie, rzęs. I tak pewnie będę eyelinerem poprawiał. Boże, jaki to jest stres, słuchajcie. Dobra, otwórz, zobaczymy, jak to wyszło. Czy eyelinerem poprawić tutaj ci, gdzie masz kąciki otwarte. O Jezu.
Jakie oko.
Inna osoba całkowicie. Dobra, ja poprawię, e, bo przykleiłem trochę na powiece, bo mam taki nawyk, jak maluję draguski, że po prostu przyklejam tą rzęsę tak. Dobra, tak wygląda makijaż. Chyba no wszystko już nałożyłem, mogę dodać jeszcze trochę.
Błyszczyk.
A, błyszczyk. Też od Kylie. On nie pachnie czy brzydko?
Ładnie.
Jak czujesz się jak Kim Kardashian West?
No nie, raczej nie, ale bardzo ładnie wyglądam.
Ja bym chciał mieć przecież na jeden dzień i stan konta bankowego. Okej, i teraz e, moja mama będzie się przebierała, a na końcu przykleimy jej perukę.
Wyglądam śmiesznie.
No teraz wyglądasz śmiesznie, ale teraz będziemy przyklejać perukę. Taką od Patryka, długą blond. Kim Kardashian miała epizod swój w blondzie, więc...
Jezu, jak dziwnie wygląda.
O Jezu, totalnie inna osoba. O Jezu, totalnie inaczej, co? Jak się czujesz?
Super. Super.
Słuchajcie, wygląda moja mama w makijażu. Kim Kardashian. Kim Kardashian on a budget. <laughs> Nie żartuję, pięknie wyglądasz.
Gwiazda jestem, zobacz. No cześć.
Boże, nie do poznania. Nikoś, zobacz, co tu jest. Zobacz tu.
Zobacz, jak mnie Kacper odwalił, masakra.
Ty w ogóle nie do poznania.
Masakra?
No pięknie.
Nie do poznania jest.
Podoba ci się?
No.
Podoba? Super, co nie?
Ani.
Chciałabym mieć takie włosy długie.
Zobacz. Niko.
Także co, słuchajcie, to by było chyba na tyle w tym filmie. Całą stylizację, którą moja mama ma dzięki Zalando. Thank you so much, Zalando, za prezent dla mojej mamy z okazji Dnia Matki. Niestety peruka nie jest w prezencie. Moja mama ubolewa, bo jest zakochana w tych włosach. Wiadomo, włosy oczywiście od Patryka Domańskiego. Jego Instagrama też macie. Podsumowując, co, co, coś chcesz przekazać, jak tak wyglądasz?
Pięknie wyglądam.
A i tyle.
<laughs> Sama sobie się podobam.
Pamiętajcie, żeby odwiedzić moje wszystkie social media, Instagrama, TikToka, Twittera oraz zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i życzę wam oraz waszym mamom wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. A my co, idziemy coś zjeść. Pewnie naleśniki do manekina. Bye!